Yoko Taro, urodzony szóstego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w Nagoi w prefekturze Aichi, jest reżyserem i scenarzystą gier wideo, znany z takich serii jak Drakengard czy nieR. Obecnie razem ze Square Enix pracuje nad remasterem pierwszej części Niera o podtytule Replicant. Początkowo Yoko Taro nie planował swojej kariery w grach wideo, natomiast od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku dołączył do firmy Cavia i został zaangażowany do gry o nazwie Drakengard, gdzie głównym dyrektorem był Takuya Iwasaki. Natomiast z powodu pracy nad wieloma projektami Takuya musiał powierzyć swoje obowiązki komuś innemu i w ten sposób nowym dyrektorem został Yoko Taro. W projekcie pomagała mu Sawako Natori, pracująca nad postaciami i scenariuszem. Podczas produkcji gry Yoko Taro nie był zadowolony z współpracy z Natori, ponieważ jej projekt gry mocno odbiegał od tego, co chciał stworzyć. Sam Yoko Taro w grze wprowadził elementy mroku, szaleństwa i śmierci. Jedną z ciekawszych rzeczy wprowadzających przez Yoko jest fakt, że im więcej rzeczy zdobędziemy, tym tragiczniejszy będzie koniec gry, ponieważ zdobywanie broni, jak i levelowanie łączy się z większą ilością zabójstw. Żeby doprowadzić do ostatecznego zakończenia, gracz musiał zdobyć wszystkie bronie i zwiększyć ich poziom do maksimum. Wtedy dostajemy możliwość walki z bossem, z którym zmierzymy się w sekwencji rytmicznej. Miało to za zadanie pokazać, że niepotrzebnie zabiliśmy tak wiele osób, bo na końcu nie liczy się to, jakie bronie mamy i jak silni są nasi bohaterowie, a wyczucie rytmu. Ostatecznie gra została wydana jedenastego września dwa tysiące trzeciego roku i zapoczątkowała jedną z najbardziej niesamowitych fabuł w grach wideo. Po niezbyt zadowalającej współpracy Yoko Taro ogłosił, że nie będzie brał udziału w kontynuacji i tak w drugiej części Drakengarda pomagał jedynie przy edytowaniu wideo. Tym samym wielu fanów nie uważa tej gry za kanoniczną, a sam Yoko Taro nigdy nie zabrał głosu w tym temacie, gdyż uważał, że to gracze mają wybierać, jak im pasuje, i to samo tyczyło się zakończeń jego gier. Żadnego nie możemy nazwać w stu procentach kanonicznym, gdyż twórca daje nam wolną rękę i uważa, że dla każdego opowieść może zakończyć się zupełnie inaczej. Po zakończeniu pracy nad Drakengardem dwa Yoko Taro stworzył grę będącą kontynuacją serii o nazwie nieR. Po wyjściu gry twórca musiał się pożegnać z firmą Cavia, która została wchłonięta przez A Q Interactive. Od tej pory Yoko Taro prowadził niezależną karierę. W tym czasie wziął udział w przeglądarkowej grze Monster x Dragon, gdzie nadzorował scenariusz dla firmy Square Enix. Większość jego prac w tym etapie kariery skupiała się na grach mobilnych. Po wielu latach Yoko razem ze starą załogą stworzyli trzecią część Drakengarda, która ostatecznie okazała się prequelem pierwszej części, dzięki której łatwiej było zrozumieć, jak mroczne średniowieczne fantasy, jakim było Drakengard, przerodziło się w postapokaliptyczną grę, jaką był nieR. A cały początek historii zawdzięczamy tajemniczemu kwiatu.
Po zakończeniu prac nad trzecią częścią Drakengarda, Yoko wrócił do swojej niezależnej kariery, pisząc dla magazynu Famitsu krótkie treści pod nazwą Taro Yoko Circle of the Good Thing. Kolejnym dziełem spod twórczości Yoko Taro jest Nier Automata. Gra powstała dzięki Takashiemu Taurze, który jest wielkim fanem pierwszej części Niera i poprosił firmę Square Enix o możliwość zrobienia gry w uniwersum Niera. W tym samym czasie jego kolega z Platinum Games, producent Yosuke Saito, chciał zrobić coś wspólnie z Yoko Taro. Wszystko zgrało się w sposób naturalny i dzięki temu dostaliśmy najgłośniejszą grę od Yoko Taro. Sama gra była osadzona dziesięć tysięcy lat po pierwszej części Niera, a różnica czasu jest spowodowana tym, żeby nowi gracze mogli bez problemu zacząć serię od tej części, nie znając wcześniejszych wydarzeń. Już przed premierą gra Nier zgarnęła wielką rzeszę fanów, a po premierze gra odniosła wielki sukces. Po tym wydarzeniu wielu nowych fanów chciało dowiedzieć się o początkach serii. I tak naprawdę dopiero po globalnym sukcesie Niera Automaty gracze na całym świecie zaczęli doceniać fabułę, jak i całą twórczość Yoko Taro. Sam twórca jest dość ciekawą i skromną osobą. Niemal w każdym wywiadzie widzimy go w tajemniczej masce Emila, przedstawiającą jedną z postaci z jego gier. I jak sam mówi, Emil jest jedną z najbardziej tajemniczych postaci w jego serii, o której nie wiemy za wiele, a sam twórca nie zawarł jego tajemnicy w żadnej grze, tak samo jak kwiat, który zapoczątkował całą historię. Styl twórcy jest bardzo mroczny i surowy, z bardzo charakterystycznymi postaciami od głównego bohatera pierwszej części Drakengarda Kaina, który nie ma oporu przed zabijaniem, po pedofila, który dołącza do naszej ekipy, kończąc na głównej postaci trzeciej części Drakengarda, która była prostytutką. W jego grach wyrzynamy naszych przeciwników w setkach i choć sam twórca nie jest za przemocą, tak dziwi go podejście graczy, którzy potrafią zabić setki przeciwników tylko po to, aby wzmocnić swoją postać. Co ciekawe, Yoko Taro uważa, że żadna postać, która dopuszcza się takich czynów, nie może nie ponieść konsekwencji, dlatego wszyscy bohaterowie w jego grach umierają. Ciekawe jest też podejście twórcy do tworzenia opowieści, gdyż robi je od końca, ustalając zakończenie gry, po czym stara się odpowiednio dobrać emocje, jakie mają być w międzyczasie. Jest to dość niecodzienne tworzenie opowieści, ale jak widać się da. Obecnie czekamy na remaster pierwszej części Niera, który został zapowiedziany na dziesięcioleciu marki i nie wiemy, czy mamy spodziewać się nowości w fabule, ale może w końcu twórca wyjaśni nam wielką tajemnicę Emila oraz tajemniczego kwiatu.